Czy wiesz, że do czternastego wieku Gdańsk miał inny herb niż dziś? Jak głosi legenda, dawno temu Gdańskiem rządził książę Sobiesław, władca, który znany był z chciwości i złośliwych żartów. Ponieważ gród był doskonale zarządzany przez burmistrza, szybko się rozrastał. Gdy burmistrz miasta, Melchior Piwko, poprosił księcia o nadanie ziem, gdyż nie było już miejsca na rozwój, Sobiesław podarował mu dziurawą beczkę. Była to kpina z burmistrza, znanego ze swojego zamiłowania do piwa. Mieszkańcy poczuli się upokorzeni. Mimo to wyprosili burmistrza, by ten udał się ponownie do księcia z prośbą o przyznanie nowych ziem dla miasta. Książę zgodził się, ale tylko pod jednym warunkiem. Odda tyle ziemi, ile burmistrz zdoła objąć własnymi rękami. Wydawało się to niemożliwe, ale sprytny żeglarz Bork miał pomysł. Stwierdził, że mieszkańcy grodu też są rękoma burmistrza. Mieszkańcy złapali się za ręce, otaczając ogromny teren, pokazując, jak wielką powierzchnię są w stanie objąć. Książę, widząc tę jedność, musiał dotrzymać słowa. W ramach uznania tej pomysłowości nadał miastu nowy herb, statek pod srebrną gwiazdą, symbol sprytu, odwagi i żeglarskiego ducha Gdańska.